Instalacja programu WMK Ryczałty 2. Wchodzimy na stronę wmkopr.pl. Klikamy w artykuł premiera WMK Ryczałt 2. Klikamy link do pobrania instalatora. To jest instalator. Tutaj pobieramy link. O, nie link, tylko instalator. Uruchamiamy instalator. Więcej informacji. Sprawdzamy, podpis jest, tylko tu polskich znaków nie ma, ale uruchomimy to. Dalej. Tylko ja, może być wszyscy. Dalej, dalej. Jest podpis. Zamknij. I uruchamiamy zainstalowany program WMK Ryczałt 2 exe. A właśnie. Musimy uruchomić jako administrator. Prawy klawisz i uruchom jako administrator. Zweryfikowany wydawca. Podpis jest. Tutaj wklejamy. Nie mamy co wkleić, ale tu na nazwę serwera SQL. Poświadczenia do serwera wprowadzamy i klikamy utwórz. Połączono, OK. Baza zostanie pomyślnie utworzona, połączenie zamknięte, skrypt wykonany, skrypt wykonany. I klikamy zapisz. OK. I powtórnie uruchamiamy program już bez administratora. Identyfikator się wpisał, hasło jest puste przy pierwszym logowaniu. Licencji oczywiście nie ma, ale wprowadzimy ją. Mamy licencję.
I możemy pracować.